Dlaczego pracownicy z autyzmem będą niedługo bardzo poszukiwani przez pracodawców? Być może będziecie zdziwieni, że wszystko na tym wskazuje, że nasze dzieci naprawdę nie będą miały problemu ze znalezieniem pracy. Wszyscy wiemy, z jakimi one się borykają trudnościami. A to dziwnie się ubiorą, a to dziwnie się zachowają, a to są bardzo wrażliwe na zapachy, na dźwięki, nie potrafią nawiązać relacji z innymi, prowadzić płynnie rozmowy, a już o żartach to nie ma mowy. Ale zobaczcie, jakie unikatowe cechy one posiadają. I te cechy zostały zauważone przez pracodawców, którzy coraz częściej opowiadają się za możliwością i za chęcią wręcz zatrudniania takich osób. I warto przystosować wtedy stanowisko pracy i cały zakład tak, aby takie osoby mogły dobrze się w nim czuć. I te cechy, które są pożądane przez pracodawców, to na przykład jest wielka zdolność przetwarzania informacji. Bardzo często osoby z autyzmem znajdą zupełnie nieoczywiste powiązania między różnymi danymi. Skrupulatność, zdolność do wykonywania powtarzalnej pracy. Mało tego, ona sprawia im przyjemność i oni się bardzo dobrze w niej czują. Lojalność wobec pracodawcy, szczerość, bezkompromisowość. Wyobraźcie sobie kontrolera, który ma spektrum autyzmu. No nie idzie z nim załatwić nic. Z naszego punktu widzenia jest to raczej słabe, ale z punktu widzenia pracodawcy jest to jedna z najbardziej pożądanych cech. Często ponadprzeciętna inteligencja, która pozwala im być specjalistą w jakiejś dziedzinie. Naszym zadaniem jako rodziców jest przystosować te dzieci i pomóc im w młodości, aby one dobrze, w miarę dobrze czuły się w środowisku zewnętrznym. To, że się słabo ubiorą, czy nieadekwatnie do sytuacji, czy to, że nie będą duszą towarzystwa, naprawdę nie jest to ważne. Najważniejsze, żeby zewnętrzny świat nie sprawiał im takich sytuacji lękowych, depresyjnych, więc tu jest nasza rola. Do boju rodzice, stosujmy terapię, pomóżmy im odnaleźć się w przyszłości w życiu, a oni będą mieli pracę. Naprawdę większość z naszych dzieci będzie samodzielna.